12 miesięcy więzienia, taki wyrok usłyszał kierowca Porsche, który w lipcu na przejściu dla pieszych w centrum Leszna znieważył i chciał przejechać kobietę. Najprawdopodobniej w sobotę ma zostać udostępniona dla ruchu droga ekspresowa nr 5 na odcinku Poznań-Leszno. Zatrzymano czworo podejrzanych o napad na kobietę w centrum Leszna. Zmarł podinspektor Janusz Czarnecki, były naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Lesznie. Prace przy remoncie elewacji i przyziemia leszczyńskiego ratusza wraz z przebudową instalacji odgromowej rozpoczną się dopiero 7 stycznia. Przez cały tydzień w galerii na trzecim piętrze ratusza można zwiedzać wystawę sekcji malarskiej Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Znamy już przyszłoroczny terminarz PGE Ekstraligi. Gwiazdkowy turniej o Puchar Starosty Kościańskiego w piłce nożnej halowej szkół podstawowych odbył się już po raz 21.